Panie inspektorze, młodszy inspektor Wójtowicz, pierwszy zastępca komendanta powiatowego Policji w Głogowie, melduje policjantki, policjantów i pracowników do uroczystego spotkania.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu.
Trzeba przypomnieć również ten dzień. 7 listopada młody chłopak, 16-letni, powiadomił naszą jednostkę o tonącym w rzece Odrze człowieku. Jego przytomne zachowanie tego młodego człowieka spowodowało, że zagrał po prostu mechanizm policyjnych, profesjonalnych działań. Ci oto policjanci, którzy tutaj stoją dziś przed nami bez wahania, ryzykując wiele, podjęli akcję ratunkową i uratowali 92-letniego mężczyznę. Można powiedzieć, że wyrwali jego życie z nurtu rzeki. Ci policjanci to pan sierżant sztabowy Krystian Biegajło, policjant Wydziału Prewencji od 8 lat w służbie, pan sierżant sztabowy Tomasz Nowaczyk, też Wydział Prewencji, 7 lat w służbie policyjnej, pan starszy sierżant Kamil Andrzejewski, 6 lat służby, tak idziemy kaskadowo, i pan posterunkowy Paweł Żołnowski od roku w służbie.
Muszę Państwu serdecznie pogratulować tym z Państwa, którzy zostaną wyróżnieni, ale wszystkim, całej jednostce, za to, że drodzy Państwo, tak potraficie realizować swoje zadania z takim heroizmem, z takim bohaterstwem, a zarazem, drodzy Państwo, z takim poświęceniem. Jest to bardzo istotne, gdyż lokalna społeczność, myślę, że nigdy Państwo tego nie zapomni, a wszystko, co robicie, to robicie oczywiście na rzecz tego, aby to społeczeństwo, abyście Państwo byli jak najbardziej zadowoleni. Panie sierżancie, gratuluję serdecznie Panu postawy. Życzę wszystkiego, co najlepsze służby. Dobrze? Bardzo proszę. To jest dla Pana Promesa.
Pan posterunkowy Żołnowski,
Panie serdecznie gratuluję Panu serdecznie za poświęcenie służby. To promesa od Pana Komendanta Wojewódzkiego.
pan Krystian Biegajło.
O, Panie zostanie wszystkiego, co najlepsze słyszałem, że pan Dziękuję serdecznie postawy, życzę przede wszystkim wszystkiego, co najlepsze w życiu, zadowolenia osobistego. Wszystkiego dobrego.
Gratulujemy panowie. My już mieliśmy okazję.